Proszę się nie zatrzymywać, proszę do wyjścia.
Wychodzimy, proszę, wychodzimy.
Tydzień temu wygrała cała Rumunia, za tydzień wygra cała Polska.
Nie umiemy nawet za to przeprosić. Chcę wam powiedzieć, za to, czego żeśmy jeszcze nie dowieźli. Przepraszam. Ale wiem jedną rzecz, że potrzebny w Polsce jest prezydent, z którym dowieziemy. Prezydent odpowiedzialny. Prezydent, z którym Polska, Polki i Polacy będą bezpieczni. Takim prezydentem jest Rafał Trzaskowski. On jest gwarancją rozsądku, on jest gwarancją bezpieczeństwa, on jest gwarancją współpracy i realizacji wszystkiego tego, o czym wy marzyliście, wy marzyliście, wy i ja z całego serducha. Rafał Trzaskowski. Pamiętacie to towarzystwo? Pamiętacie tych bandytów? Jednym z nich, człowiekiem, który chodzi na ustawki, jest Nawrocki. Wybór między furiozą a bezpieczeństwem. Brawo, Rafał Trzaskowski!
Wielkie brawa dla Włodzimierza Czarzastego. Joanna Senyszyn.
Kochani!
Wiem, że tak jak ja chcecie Polski, w której każdy jest każdemu przyjacielem. I taką Polskę będziemy tworzyć. Koniec z podziałami. Nie chcemy podzielonej Polski. Musimy się szanować. Różnorodność jest zaletą, a nie wadą. Jedność w różnorodności. Chcemy nie bać się nie tylko wojny, ale i biedy, dyskryminacji, nierówności. Chcemy, żeby kobiety mogły same decydować o sobie. Kochani, idziemy po zwycięstwo. Niech do Pałacu Prezydenckiego powędrują czerwone korale, które mają
Chyba jeszcze nigdy na tej politycznej drodze nie byłem tak poruszony, tak przejęty. Niczego się nie wyuczyłem na pamięć. Wszystko to, co chcę powiedzieć w tych kilku słowach, wszystko to mam w sercu. Mam w sercu bardzo głęboko wyryte. Wierzę w Polskę. Wierzę w was.
Kochani, ja oczekuję demokratycznego, praworządnego prezydenta, a po wyborach będziemy rozmawiać wspólnie, jak to zrobić. Moc jest z nami! Moc jest z nami! Moc jest z nami! Moc jest z nami! My, kobiety, zaprowadzimy porządek.
A Rafał Trzaskowski jako prezydent będzie najlepszym gospodarzem.
Rafał, wygraj te wybory! Nie tylko wygraj, ale zmień Polskę! To jest kandydat, który potrafił, a to dla mnie, człowieka mediów swego czasu, bardzo ważne, przetrwać debatę bez podawania sobie strzału w dziąsło. Jakiego chcecie mieć prezydenta?
Ale pamiętajcie proszę o jednym, że jak dzisiaj wracając do domów, na parkingach, na dworcach spotkacie tych ludzi z tego drugiego marszu. Oni nie są niczyim wrogiem. To często polscy patrioci, którzy naprawdę chcą dobrze dla swojej ojczyzny, dla nas wszystkich. Uśmiechnijmy się do nich. Zburzmy te mury, które między nami są. Pokażmy, że jesteśmy Polską, jedną Polską, całą Polską. Rafał, przed tobą zadanie dużo większe niż polityka. Przed tobą zadanie odbudowania wspólnoty. Mój głos masz.
I wielkie brawa dla Szymona Hołowni raz jeszcze.
Pisemne oświadczenie dla TVP Republika.
Nie, nie, to my musimy pana gonić, bo pan ucieka.
Te przesłanie, proszę, To tak czy nie?
Poseł Zembaczyński nas
Prośba, nie napadajcie porządnych ludzi z marszu, bo publikowali moje pisemne oświadczenie tutaj, tu się znajduje.
Ja widzę tę Polskę, Polskę ludzi uczciwych, Polskę ludzi wierzących w dobrą przyszłość, wierzących w swoje rodziny, wierzących w swoje miasta. Bo widzę dobrą, uczciwą Polskę. I nie wierzę, nie wierzę tym, którzy chcieliby Polskę oddać w ręce kłamstwa, w ręce zła, w ręce łajdactwa, złodziejstwa. Przecież po to ich przegoniliśmy, po to przegoniliśmy całe zło, żeby już nikt nigdy Polaków, Polek i Polaków nie straszył tym takim, wiecie, bezwstydnym, bezwstydną gotowością do czynienia zła. Dzisiaj i ludzie, usłyszcie, zobaczcie to, otwórzcie szeroko oczy. Dzisiaj po władzę chcą sięgnąć nie politycy, ale zwykli gangsterzy. I nie ma w tym słowa przesady. Polsko, obudź się, tak nie może być.
Potrzebujemy wspólnoty i rozmowy. Jeżeli zagłosujecie na mnie, a bardzo was proszę o głos, to to wam obiecuję. Wspólnotę, rozmowę, budowanie i realizację waszych marzeń i aspiracji. Ale nie miejcie żadnych złudzeń. Jeżeli wygra mój konkurent, Karol Nawrocki, to będzie tylko chaos. Będzie tylko chaos, dlatego że on właśnie po to chciałby iść po władzę. Ale mu się nie uda.
Chciałby konfliktu, chciałby awantury, a dzisiaj musimy być silni. Musimy być razem. Wiele osób się zastanawia, dlaczego akurat wybrali jego. Czy nie mieli nikogo lepszego? Chyba nie. Zastanawiałem się nad tym, jak to najlepiej podsumować. Wiecie, kto mi przyszedł z pomocą? Patron mojego liceum Mikołaj Rej. Bo on kiedyś powiedział tak: nie ten zły, co kradnie, ale ten, co złemu czyni miejsce i daje mu godność. Bardzo was proszę, bardzo was proszę, nie dawajcie miejsca ani godności złym ludziom. O to was proszę. O tym są wybory prezydenckie. No bo jeszcze jeden cytat. Jeszcze jeden cytat, Stanisław Jerzy Lec. Nie lękajcie się. Pozwólcie, że go zacytuję. Nie lękajcie się, dlatego że gdy mali ludzie rzucają wielkie cienie, to oznacza, że zachodzi nad nimi słońce. I właśnie o tym są te wybory, drodzy Państwo, dlatego że 1 czerwca będziecie głosować, czy będziemy silni, czy będziemy razem, czy wojna będzie się oddalać od nas, czy będzie się przybliżać. Dlatego, że Putin, wszyscy ci, którzy źle nam życzą, oni rozumieją tylko siłę. A silni będziemy wtedy, kiedy będziemy razem. Silni będziemy wtedy, kiedy prezydent Rzeczpospolitej będzie współpracował z rządem. Będzie niecierpliwy, będzie go poganiał do pracy, będzie brał inicjatywę w swoje ręce, ale w sprawach najważniejszych, że będzie współpraca i harmonia. Wtedy będziemy silni. I o tym są te wybory. To jest stawka tych wyborów prezydenckich.
Dzisiaj, i ludzie, usłyszcie, zobaczcie to, otwórzcie szeroko oczy. Dzisiaj po władzę chcą sięgnąć nie polityczni, ale zwykli gangsterzy. I nie ma w tym słowa przesady. Polsko, obudź się, tak nie może być.
Będzie nas do zwycięstwa prowadził, nas, Polskę, nas, ludzi uczciwych, nas, ludzi wierzących w naszą ojczyznę. Będzie prowadził Rafał Trzaskowski. Dlaczego Kaczyński wyznaczył kogoś tak dwuznacznego? Uda nam się, bo z nami jest nasz przywódca Rafał Trzaskowski.
Kochani, teraz wszyscy dumnie, z głowami podniesionymi do góry, idziemy razem na marsz, idziemy po lepszą przyszłość. I wygra cała Polska!